Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Moi drodzy, kiedyś siostrom Matki Teresy z Kalkuty zarzucano, że za długo rano się modlą, zanim pójdą do pracy, do osób chorych i potrzebujących. Siostry spędzają godziny na adoracji Najświętszego Sakramentu. No i ktoś zauważył, że w tym czasie mógłby zrobić dużo więcej jeszcze, pomagając innym osobom. Moi drodzy, my chrześcijanie łączymy jedno z drugim, modlitwę z czynem. Dzisiaj w Ewangelii według świętego Jana, w tej pożegnalnej mowie Pana Jezusa, w tych słowach, które wypowiedział Pan Jezus w wieczerniku do apostołów, słyszymy między innymi też takie słowa. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i będziemy w nim przebywać. Kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje słów moich. Wracając jeszcze raz do tego zarzutu, który postawiono siostrom i pewnie wiele razy możemy usłyszeć coś takiego, po co się modlić, po co czytać Pismo Święte. Można się zająć jeszcze bardziej działaniem, coś zrobić konkretnego, pożytecznego. Dla osób, które nie mają jeszcze wiary, modlitwa i czytanie Słowa Bożego wydają się być marnowaniem czasu. A ja chcę, kochani, powiedzieć jedną rzecz. Bez modlitwy, bez tego trwania i zachowywania nauki Jezusa. Bo kiedy czytam Pismo Święte, otwieram Ewangelię, to czytam Jego naukę i staram się ją zachowywać. Staram się, by weszła jak najgłębiej w moje serce, jak mówi dzisiaj Pan Jezus. Jeśli ktoś będzie zachowywał tę naukę, mnie kocha. Ja nie potrafię osobiście bez miłości do Jezusa kochać drugiego człowieka. Nie mam siły, nie mam motywacji. I tak w ogóle myślę, że każdy z nas powinien sobie zadać to pytanie. W takim razie, jeżeli nie chcesz kochać Boga, chcesz być człowiekiem czynu, dobrym człowiekiem, szlachetnym. Niektórzy zakładają, że istnieje taka opcja, że można bez wiary, bez chrześcijaństwa być tak samo dobrym człowiekiem. To zapytam się, skąd będziesz brał tą siłę? Skąd będziesz brał tę miłość, by kochać drugiego człowieka? Czasami jest to miłość bardzo wymagająca.
To nie są tylko jakieś altruistyczne gesty, na które mamy ochotę czasami, ale to jest wytrwała miłość, konsekwentna. Te siostry naprawdę chodziły do osób, którym trudno jest okazywać miłość. To nie jest takie łatwe w przypadku sióstr Matki Teresy z Kalkuty. Myślę, wielu też innych osób, które poświęcają się takiej służbie. Czasami one mówią, nie spotykamy się nawet z wdzięcznością, wręcz z jakimś odrzuceniem tej miłości, może z jakąś pretensją, a jednak jest to miłość wytrwała, konsekwentna. Skąd chcesz brać siły do tego, żeby kochać swojego męża, żonę, kiedy coś się może psuje w relacjach, do tego, żeby może właśnie dzisiaj mieć cały czas taką bardzo cierpliwą miłość do swoich dzieci w czasie epidemii, dzieci, które się może pogubiły w tym czasie, które nie potrafią się uczyć, zorganizować do nauki. Skąd brać siłę do miłości, do trudnych relacji rodzinnych i innych, do rodziców, do teściów, do jakichś może skomplikowanych układów w pracy zawodowej? Ja osobiście nie potrafię kochać drugiego człowieka, jeżeli najpierw nie spędzę dłuższego czasu na modlitwie z Jezusem, na słuchaniu tego, co On chce do mnie powiedzieć. Jakby od słuchania się bierze w ogóle wiara. Otwieram właśnie Słowo Boże po to, żeby słuchać słów Jezusa. One muszą głęboko we mnie wejść. Ja potem nimi żyję, również w relacji do drugiego człowieka. Im mniej słucham Słowa Bożego, tym szybciej się gubię, szybciej się wypalam. Nie można kochać drugiego człowieka, być dobrym dla świata, próbować zmieniać ten świat, jeżeli nie jestem przy źródle, przy Bogu, który jest miłością, którego miłość do świata nigdy nie wygaśnie, nigdy nie wyschnie, to źródło nigdy nie wyschnie. Moje tak. Jeżeli się odłączę od Boga, tego paliwa nie starczy mi na długo. Zostańcie z Bogiem.